Dzień dobry! W tym filmie przedstawię styropian grafitowy Swisspor LAMBDA sto zero trzydzieści jeden, jedno z najlepszych dostępnych na rynku rozwiązań do izolacji podłóg i dachów. Teraz sprawdzimy, ile waży paczka styropianu. Swisspor LAMBDA sto zero trzydzieści jeden to styropian klasy premium, charakteryzujący się bardzo niskim współczynnikiem przewodzenia ciepła lambda zero trzydzieści jeden. Oznacza to, że zatrzymują więcej ciepła niż klasyczny styropian biały, nawet dwadzieścia do trzydziestu procent więcej i zapewnia lepsze parametry izolacyjne niż X P S. Płyty tego typu mają wytrzymałość na ściskanie na poziomie nie mniejszym niż sto kilopaskali, co oznacza dopuszczalne obciążenie rzędu trzech ton na metr kwadratowy. W badaniu na ściskanie ten styropian wypadł dużo lepiej niż deklarował producent. To naprawdę świetny wynik, który świadczy o wysokiej jakości produktu. Swisspor LAMBDA sto zero trzydzieści jeden to najwyższa jakość izolacji, idealna do domów pasywnych i energooszczędnych. Ten i inne styropiany grafitowe do dachów i podłóg znajdą Państwo w ofercie naszego sklepu internetowego styro dwadzieścia cztery kropka p l.